Witamy na konferencji pomeczowej. Pelikan Łowicz wygrał z Lechią Tomaszów Mazowiecki 1-0 po bramce Michała Adamczyka strzelonej z rzutu karnego. Posłuchajmy, co o meczu mają do powiedzenia trenerzy obu zespołów. Najpierw poproszę o wypowiedź trenera zespołu gości, pana Andrzeja Deca.
Na pewno wynik nas rozczarował, jeżeli chodzi o ten wynik końcowy. Przegraliśmy jedną bramką, rozpoczęliśmy dobrze to spotkanie, mieliśmy sytuację, strzeliliśmy bramkę. Nie będę komentował decyzji sędziego, bo z niektórymi się nie zgadzam. Straciliśmy bramkę z rzutu karnego, gdzie w przepisach wyraźnie ruch ręki w kierunku piłki, wtedy rzut karny jest i z takiej sytuacji tracimy bramkę. W drugiej połowie taka odważniejsza, lepsza nasza gra po korektach, po zmianach. Niemniej jednak mieliśmy takie sytuacje, które brakło dokładnego ostatniego podania w polu karnym. I ten mecz taki, można powiedzieć, remisowy z odkryciem się w końcówce meczu, bo już przegrywając 1-0, postawili wszystko na jedną kartę. Gratuluję gospodarzom wygranej i trenerowi, a na pewno ten wynik nie odzwierciedla tego w całości, co działo się na boisku moim zdaniem. I słowa podziękowania zawodnikom, walczyli do końca, niemniej jednak 3 punkty nam uciekły, na które bardzo liczyliśmy w tym spotkaniu.
Dziękujemy. Trener Pelikana Bogdan Jóźwiak.
Ja dziękuję Andrzejowi za gratulacje dla mnie i dla drużyny. Był to ciężki mecz pod tym względem, że mieliśmy tylko 4 punkty. Przegrana na Polonii, gdzie nie zasłużyliśmy na przegraną, bo mecz też był na remis. Większość tych spotkań w trzeciej lidze, co gramy, odbywa się jest bardzo wyrównanych. Jakiś delikatny błąd może zadecydować o tym, że ktoś straci punkty. Ale dzisiaj ja chciałbym pochwalić drużynę. Mieliśmy 2 dni odpoczynku, a zagraliśmy naprawdę w niezłym tempie. Ostatnie oczywiście 10 minut, to wiadomo, prowadzimy 1-0, drużyna już Lechii postawiła wszystko na jedną kartę, grała prostą piłkę i to było groźne, dlatego tutaj my się cofnęliśmy. Szkoda, że Damian Kosiorek nie strzelił, bo było 2-0 i w 75 minucie byśmy wszyscy złapali oddech. Ale mówię, dobre od 15 minuty do 45, czyli pierwsza połowa, naprawdę super nasza gra. Byłem bardzo zadowolony, bo non-stop cisnęliśmy zespół Lechii. Może nie stworzyliśmy stuprocentowych sytuacji, ale cały czas coś się działo, jakieś dośrodkowania czy strzały. Druga połowa już typowo raczej wyrównana, później końcówka to już przewaga Lechii, która szukała bramki wyrównującej, także jestem naprawdę zadowolony, dziękuję chłopakom, bo wiem, ile ich kosztował ten mecz.
Dziękujemy. Zapraszam do zadawania pytań. Jeśli nie ma żadnych pytań, to dziękuję za konferencję.
Dziękuję.